Moi drodzy, mamy telefoniczne połączenie z Przemkiem Mazurem, pilotem Maćka Rzeźnika. Witaj, Przemku.
Witam wszystkich serdecznie.
Mm, powiedziałbym tak, że no niestety rozmawiamy, ponieważ nie spodziewałem się takiej rozmowy, nie planowaliśmy tej rozmowy. Rajd Dolnośląski nie jest chyba w tym roku dla was zbyt szczęśliwy.
Niestety wygląda na to, że nie. Co prawda jeszcze jutro pozostał nam cały dzień ścigania i nie poddamy się, będziemy walczyć do końca.
Mhm.
Ale faktycznie, tak jak wspomniałeś, no okazało się, że nie do końca będziemy go miło wspominać, bo już na drugim odcinku mieliśmy pecha, złapaliśmy kapcia i chyba przejechaliśmy najwięcej na kapciu w całej mojej karierze, bo aż siedemnaście kilometrów, co spowodowało dosyć...
No taki pechowy odcinek do złapania kapcia, prawda? Bardzo pechowy odcinek do złapania kapcia, bo jeżeli porównamy inne odcinki, e, myślę o krótszych odcinkach, na których ten kapeć można złapać chociażby w całym sezonie Mistrzostw Polski, e, no to zdarzyło się, zdarzyło się bardzo, bardzo niedobrze.
No bardzo niedobrze, bo ten odcinek miał akurat dwadzieścia pięć kilometrów, a my mieliśmy to nieszczęście, że siedemnaście z tych dwudziestu pięciu jechaliśmy tak naprawdę bez opony, co pewnie dla wielu w ogóle normalnych użytkowników dróg, czyli nie kierowców sportowych, to w ogóle wykracza poza wszystkie możliwe y, obszary wyobraźni, no bo wszyscy wiemy, jak się jedzie, jak nie ma powietrza w kole, a teraz trzeba sobie wyobrazić, że my jechaliśmy dosyć rajdowym tempem, więc naprawdę ten samochód trochę ucierpiał.
Mhm. A powiedz mi, kapcia w którym kole złapaliście? Czy to był przód, czy tył?
Prawy przód i dlatego wszyscy się śmieją, że za dużo ważę i to moja wina.
A, no właśnie, tak, tak chciałem do tego nawiązać. Widzisz, gdybyś ważył troszeczkę mniej, no to być może inaczej by to wszystko wyglądało, ale dobrze. Um, uszkodziliście, uszkodziliście samochód, bo, bo, bo oponę się wymienia, całe koło można wymienić bez problemu oczywiście. Powiedz, dlaczego się nie zatrzymaliście na przykład?
Nie wiem, tak powiem szczerze, że nie wiem. Trochę byliśmy zdekoncentrowani tym, że trochę wcześniej Grzegorz Grzyb, yy, czyli nasz, powiedzmy, główny konkurent, też złapał kapcia, stał na odcinku. Podjęliśmy decyzję, że okej, jedziemy, zobaczymy, co będzie.
Mhm.
E, nie wiem, czy to była dobra decyzja, no mm, chyba nie do końca, bo tak naprawdę okazało się, że podczas jazdy na kapciu urwaliśmy też przewód hamulcowy, więc następny odcinek jechaliśmy z kolei, okej, już z powietrzem w kole, ale, ale bez przednich hamulców.
Ale bez hamulców. Mhm.
Także no słabo, tak jak wspomniałem na samym początku, no chyba nie do końca szczęśliwy rajd dla nas.
Nie do końca szczęśliwy, ale cóż, nie udało się tego naprawić w serwisie. Powiedz, dlaczego podjęliście decyzję o tym, żeby, żeby już nie jechać dzisiaj?
Udało się naprawić, to znaczy tak połowicznie. No oczywiście został wymieniony przewód hamulcowy, zostały wymienione e, tarcze, tak naprawdę wszystko na wizus e, było ok.
Mhm.
Natomiast pojechaliśmy na następną pętlę i już na odcinku coś czuliśmy, że nie jest tak z zawieszeniem i prawdopodobnie gdzieś powstały uszkodzenia zawieszenia, których na serwisie nie mogli dostrzec. Po prostu to gdzieś wewnętrzne uszkodzenia.
Mhm.
No i już jak zawieszenie zaczęło pracować w rajdowym tempie, to tak naprawdę, mówiąc kolokwialnie, otworzył się amortyzator i, e, i niestety po prostu do końca odcinka pojechaliśmy już bez amortyzatora.
I to było zbyt niebezpieczne, bo na tym odcinku mieliśmy trzy sytuacje naprawdę zagrażające życiu naszemu i kibiców, więc postanowiliśmy, że to nie ma sensu, po prostu szkoda ryzykować i, i myślimy o systemie Super Rally, czyli jutro wystartujemy jakby w drugim rajdzie, o.
W drugim rajdzie. I tak to nazwijmy, jutro ten dzień będzie ładny i jutro też można powalczyć o, o dobre wyniki, o dobre miejsca. Chociaż tak szczerze przyznam, że kiedy spoglądałem, spoglądałem na wyniki pierwszego odcinka specjalnego, prześwietny czas, można powiedzieć, bardzo blisko Kajetana Kajetanowicza. No i zapewne mieliście również ochotę na to, żeby, żeby po prostu ten rajd był dla was bardzo, ale to bardzo udany.
Tak, no sami byliśmy bardzo zdziwieni, bo, bo ten odcinek dosyć techniczny, myślę, że wielu zawodników go zna z lat ubiegłych. E, Maciek wcześniej nie za wiele razy miał okazję tutaj startować i, i tak naprawdę nie stawialiśmy się w gronie faworytów, żeby ten odcinek pokonać tak szybko. I faktycznie dojeżdżając do mety, no bo każdy zawodnik zastanawia się od razu oczywiście, jaki zrobił czas. Maciek mówi, ale raz sprali, co?
Mhm.
No ale patrzymy na tablicę wyników, okazuje się, że drugi czas, więc to było potężne zaskoczenie. I chyba to jest tak naprawdę na osłodę tego wszystkiego, co się później wydarzyło, czyli powinniśmy siedzieć teraz załamani w hotelu, ale yy, to, że wiemy, że nasze tempo może być naprawdę zadowalające, powoduje, że mamy chęci do tego, żeby jutro wrócić i walczyć dalej.
No i miejmy nadzieję, że ten dzień jutrzejszy będzie udany, że ten dzień będzie być może waszym dniem. No, no byłoby idealnie tak zakończyć sezon w dobrych humorach, ponieważ początek sezonu był bardzo dla was udany, no ale ta końcówka niestety, niestety nie idzie po waszej myśli. Chociażby start w Rajdzie Polski samochodem, który no, nie na te warunki, nie nadał się na te warunki niestety, a miało być przecież inaczej.
Tak, masz rację, podjęliśmy tą decyzję świadomie. Wydawało nam się wówczas, że samochód G cztery, który ma zdecydowanie większą prędkość maksymalną od samochodów Super dwa tysiące, będzie lepszym wyborem na, na trasy wokół Mikołajek. Ale nie tylko my popełniliśmy ten błąd, bo trzeba pamiętać, że Krzysztof Hołowczyc, który doskonale zna te trasy i generalnie jak to Hołek, jeżeli startuje, to z jednym tylko i wyłącznie celem, chce wygrać rajd.
Mhm.
Też nie wynajął samochodu Super dwa tysiące, a postanowił jechać samochodem grupy R cztery i byliśmy w podobnej sytuacji. Po prostu to był błąd strategiczny. Było taniej, bo te samochody są tańsze, no ale jednak okazało się wcale nie, nie być szybszymi. No i niestety ta decyzja spowodowała, że nie przywieźliśmy za dużo punktów z Mikołajek. No trudno, no.
Takie są rajdy.
To nie ryzyko. Tak.
Takie są rajdy, ale również abstrahując od, od różnych wyników, jeżeli chodzi o, o poszczególne rajdy, myślę, że sezon dwa tysiące dwunasty, w sezonie dwa tysiące dwunastym jesteście zupełnie inną załogą. Jesteście załogą, która Walczy o czołowe pozycje, realnie walczy o czołowe pozycje. Dojeżdżacie, jeździcie bardzo szybko, no i stanowicie takie realne zagrożenie dla, dla konkurencji, zwłaszcza że jeżeli przytoczymy tutaj chociażby wyniki z tego sezonu, przez długi czas no, byliście na drugim miejscu, byliście wiceliderami w punktacji Mistrzostw Polski.
Cieszę się, że przez takiego znawcę tematu, jakim jesteś ty, e, tak, tak, y, takie słowa słyszę, bo, bo naprawdę to, to jest miód na nasze serca w momencie, kiedy jesteśmy w takiej sytuacji jak dzisiaj, czyli, czyli nieukończony pierwszy dzień rajdu. No cóż, no, byłoby chyba nienaturalne, gdybyśmy nie robili postępu. My bardzo profesjonalnie podchodzimy do każdego startu i widać to procentuje, no ale to jest jak w oblicze sportu, nie, nie, nie zawsze układa się wszystko po naszej myśli. E, najważniejsze to w takich sytuacjach się nie poddawać i, i starać się cisnąć jeszcze bardziej. Maciek na pewno zrobił ogromny postęp, bo tak jak sam zauważyłeś, jesteśmy inną załogą niż byliśmy rok czy dwa lata temu.
Mhm.
E, jesteśmy w stanie ścigać się z najszybszymi w Polsce, więc no cóż, no, potrzebujemy jeszcze odrobiny szczęścia w tym wszystkim. Mam nadzieję, że, że to nastąpi i że będziemy mogli kibicom sprawiać dalej frajdę i przyszły sezon, no bo ten w zasadzie już dobiega końca, przyszły sezon będzie nasz.
No dokładnie tak. Ostatni rajd tego sezonu. Już za chwilkę kończymy, kończymy naszą rozmowę, rozmowę na gorąco z Przemkiem Mazurem. Przemku, jakie jeszcze starty w tym roku przed wami, przed, przed tobą i przed Maćkiem?
No myślę, że poniekąd najważniejszy, chociaż do niczego nie liczący się <laughs> rajd, to jest rajd Barbórki Warszawskiej, także już dzisiaj serdecznie wszystkich zapraszamy na niego.
A czy już wiecie, jakim samochodem będziecie startować?
Szykujemy...
Tak mniej więcej?
Dobra, powiemy, <laughs> powiemy, to specjalnie dla naszych słuchaczy powiemy, że to będzie samochód W R C i że będzie to jeszcze w lepszej specyfikacji niż był rok temu, także naprawdę macie po co przyjść na Karową.
No to pięknie. Myślę, że, że tutaj zachęciłeś sporą rzeszę kibiców, zwłaszcza że um, nie tylko ja mam takie wrażenie, że świetnie się czujecie za kierownicą um, samochodów, e, takich mocnych samochodów, takich, e, takich wyrywnych i pięknie byłoby was zobaczyć e, w więcej niż jednym rajdzie za kierownicą takiego dobrego samochodu W R C.
No też byśmy sobie tego życzyli, ale trzeba pamiętać, że niestety w Polsce nie wolno takimi samochodami jeździć. Wyjątkiem jest właśnie rajd Barbórki Warszawskiej, ale to tak jak mówię, zapraszamy wszystkich kibiców, bo y, trzeba też pamiętać o tym, że Maciek, mimo że potrafi jechać szybko, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, to też potrafi jeździć niesamowicie widowiskowo. A rajd Barbórki to się nie liczy, więc y, sam wiesz, Karol, że Maciek tam daje z siebie wszystko, żeby tak naprawdę zadowolić już najbardziej wybrednych kibiców, którzy przychodzą popatrzeć właśnie na te piękne boki, poślizgi i tak dalej.
No i o to chodzi. I o to chodzi. Cóż poza Barbórką?
No w tym sezonie pewnie już niewiele, oprócz zimowych testów. Yy, będziemy się przygotowywać bardzo mocno do przyszłego roku.
Przyszły rok e, niech będzie waszym rokiem, niech będzie rokiem Maćka Rzeźnika i Przemka Mazura. Przemku, bardzo dziękuję ci za tą rozmowę. No i trzymamy kciuki, kciuki na to, na to, żeby jutro wam dobrze poszło, ok?
Okej, my nie dziękujemy za trzymanie.